Mój skład na mecz Polaków z Litwą. Wiemy już, że między słupkami stanie Łukasz Skorupski, choć ja osobiście postawiłbym na Marcina Bułkę i w tej debacie toczącej się wokół obsady numeru jeden cały czas trzymałem się przy nim, więc zdania zmieniać nie będę. Trzech środkowych obrońców. Od prawej Kamil Piątkowski, czy jeden z największych wygranych ostatniego zgrupowania naszej reprezentacji. W środku Mateusz Skrzypczak, którego warto w końcu przetestować w warunkach reprezentacyjnych, i z lewej strony Jakub Kiwior. Wahadła prawe, prosta sprawa, wracający do naszej kadry Matty Cash. No a z lewej strony pod nieobecność Nikoli Zalewskiego postawiłbym na Jakuba Kamińskiego. Tu pewnie od pierwszej minuty zagra Przemysław Frankowski, ale nie jestem fanem jego gry w reprezentacji Polski, dlatego stawiam właśnie na Kamyka. I przechodzimy do środka pola. Na pozycji defensywnego pomocnika Jakub Moder, odradzający się w barwach Feyenoordu. Przed nim Sebastian Szymański oraz Kacper Urbański, który już na stałe powinien mieć zagwarantowane miejsce w wyjściowym składzie reprezentacji Polski. Po prostu brylancik. W ostatnich meczach Polaków nic nie sprawiało mi tyle przyjemności, co patrzenie z wysokości trybun właśnie na Kacpra Urbańskiego. I to już od pierwszego meczu, od jego debiutu, jeszcze przed Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i atak, czyli kapitan reprezentacji Polski Robert Lewandowski w duecie z, moim zdaniem, Krzysztofem Piątkiem, który w tym sezonie, mówiąc kolokwialnie, po prostu ma gola. dwadzieścia osiem bramek w barwach Başakşehiru robi swoje, a my w starciach z teoretycznie znacznie niżej notowanymi rywalami potrzebujemy u boku Roberta Lewandowskiego drugiego napastnika, który także będzie w stanie zagwarantować nam, miejmy nadzieję, pokaźny dorobek bramkowy. A jak wygląda wasz wymarzony skład na dzisiejszy mecz reprezentacji Polski? Dajcie znać w komentarzach.